Witam ponownie. Kolejną rzeczą, jaką musimy zrobić, jeśli chcemy zainstalować Joomla na naszym lokalnym serwerze, to musimy utworzyć lokalną bazę danych. Znaczy musimy utworzyć bazę danych i do tego posłuży nam P H P MyAdmin. W tym celu klikamy sobie ikonę wampserwer, wybieramy phpmyadmin. W naszej domyślnej przeglądarce internetowej, w tym przypadku w Firefoxie, otwiera nam się okno dialogowe phpmyadmin. W pierwszej kolejności wybieramy uprawnienia. Musimy dodać nowego użytkownika, zatem wybieramy tutaj opcję dodaj nowego użytkownika. Podajemy nazwę użytkownika dowolną, tak żebyśmy, żeby nam się jakoś ko- kojarzyło poprawnie. Nazwa hosta podajemy localhost. Hasło dobieramy. W opcji poniżej globalne uprawnienia wybieramy zaznacz wszystkie i poniżej wybieramy wykonaj. Zostanie informacja, że nowy, zostanie wyświetlona informacja, że nowy użytkownik został dodany. Jeśli wybierzemy sobie tutaj uprawnienia ponownie, widzimy, jest tutaj dodany nasz ten użytkownik. Mamy informację, na jakim hoście, czy jest przypisane hasło i jakie ma uprawnienia. Kolejną rzeczą, jaką musimy zrobić, to jest dodanie bazy danych. A więc klikamy w tej części bazy danych, wybieramy tutaj utwórz nową bazę danych, wybieramy, niech będzie w skrócie nauka i klikamy utwórz. Nasza baza danych została już utworzona. Jeśli chodzi o samo phpmyadmin i zarządzanie bazami danych, to na tą chwilę ta wiedza, którą tutaj nabyliśmy, jest wystarczająca. To właściwie nie musimy, właściwie to nie musimy nic wiedzieć na temat baz danych. Oprócz tego, że musimy utworzyć użytkownika, który będzie miał prawo dostępu i tworzenie edycji bazy danych, i musimy utworzyć nową bazę danych. To by było na tyle w tym wideo tutorialu. W następnym tutorialu przejdziemy już do instalacji Joomla. Dziękuję za uwagę, do widzenia.